Ja jestem Bartek. A poranna audycja o komiksach na kanale Gniazdo Światów. I dzisiaj będzie o niedawnych zakupach. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, bo nie będzie gadającej głowy, a będzie więcej pokazywania. Nowe zakupy, nie ma ich dużo, bo bardzo dużo zaległych rzeczy do przeczytania, a nie wychodzi też aż tak znowu dużo rzeczy. Zeszły tydzień był trochę ubogi, a to dlatego, że no właśnie tak wyglądają moje palce po nieudanych zabawach z pirotechniką. Pamiętajcie, dzieciaki i nie tylko dzieciaki, zawsze zakładajcie rękawice, jeżeli odpalacie coś. Z nowych rzeczy krótko. Dzisiaj będzie krótko. Najnowsza Krztoń Ania. <clears throat> Powiedziałbym teraz warszawska artystka komiksowa od lat robiąca ziny. W przypadku Ani jest trochę tak, że jeżeli czytało się jedną tą krztoniową, to czytało się wszystkie krztoniowe, ponieważ jej ziny od lat są to takie zwykle, głównie humorystyczne historie oparte na różnych wydarzeniach z jej życia. Komiksy autobiograficzne. Zresztą <clears throat> jeśli ktoś obraca się trochę w środowisku komiksowym, to zauważy znajome twarze, a czasem może nawet zauważyć siebie. Nowy Podwarszawski świt, opowieść o wyprawie, wyprowadzce do Sulejówka. Nie odbiega standardem od tego, co Anka zapodaje i jeżeli ktoś lubi tego typu historie, to warto. Savasana, najnowszy odcinek Wydziału Siódmego. Wydział Siódmy dla tych, którzy nie mieli okazji jeszcze z tą serią się zapoznać. To jest nasza polska seria. To jest taki trochę archiwum mix w PRL-u. Stworzone przez Marka Turka i Tomka Kontnego. Są to opowieści takie z dreszczykiem z granic, z pogranicza zjawisk paranormalnych. Bywają historie nawiązujące do wojny, do wszystkiego. I do tego podanie tego w takim sosie PRL-owskim przywodzącym na myśl kapitana Żbika albo podobne historie. No kapitana Żbika najbardziej, bo on był przecież kapitanem milicji obywatelskiej, a Wydział Siódmy to jest specjalny wydział właśnie zajmujący się sprawami kryminalnymi, ale takimi specyficznymi. Najnowszy odcinek zilustrowany przez Rafała Szłapę, twórcę serii Blair. Generalnie rzecz biorąc, scenariuszowo zawsze ta seria trzyma poziom, a ze względu na to, że najróżniejsi <clears throat> rysownicy polscy zabierają się do oprawy graficznej, to też jest to ciekawe z punktu widzenia pasjonata. Tym bardziej, że jest to sam szczyt Jeśli chodzi o polskich rysowników. Tu mam dwie rzeczy naraz, ponieważ wyszło nowe wydanie Extended Amazing Girl Rafała Szłapy. Amazing Girl to jest taki spin-off do serii Blair, którą Rafał od bardzo wielu lat z powodzeniem robi. Jest to historia polskiego superbohatera, mówiąc najkrócej, a Amazing Girl to króciutka historia opowiadająca o jednej z postaci, które dla tej serii są bardzo ważne. I w Extended oczywiście dostajemy jeszcze jedną dodatkową historię. Jest też to wydanie nieco większe od pierwotnego. <clears throat> Ja wziąłem, bo ja lubię Blaira i czytam od dawna. Ostatnia z nowych rzeczy, Eurydyka Jakuba Martywicza. Kosmiczny thriller rozgrywający się na polskiej stacji kosmicznej, na której doszło do awarii. Nie będę mówił za dużo, ponieważ już ten komiks recenzowałem, więc każdy z Was, kto chciałby usłyszeć więcej, to zapraszam. Link jest w podpisie tego filmu. Ja tylko powiem, że mnie się podobało. I to jest tyle na dzisiaj. Kupujcie komiksy, czytajcie komiksy. To jest drogie hobby, ale za to bardzo satysfakcjonujące. Pozdrawiam Was i życzę spokojnego tygodnia.